Jakiś tam Rengar ma wyższy level. Tak, no też ma wyższy level.
No, podobny do ciebie.
No nie no, wyższy.
Tak, jak coś, mamy mega przewagę tepeków, jak widzisz.
Nie no, wyższy. No mega przewagę TP, jak można zawsze odwracać to przynajmniej. Dobra, i tak jestem broken czy
Nie, bo zawsze ręka. Więc ty możesz się na przykład tepnąć na bota, zrobić im plecy, zrecallować i wziąć linię.
No to racja akurat, ale to ja sam sobie jestem w stanie na tego, jak wystarczy, że ten listing tam parokrotnie przyjdzie i tam. Przynajmniej mamy zbalansowaną drużynę, 2 AP, 2 AD, oni mają
Ale nie, mi chodzi o to, że oni też mają zbalansowaną, bo Amu, nie, Amu bije pół AP, Kata bije też chyba pół AP, Morgana bije AP, więc oni też mają.
AD.
Oni mają.
No nie, oni mają więcej AP niż mają niż AD, u nas jest zbalansowane.
Tak.
Mamy 2 AP.
Widzę, że oni więcej AD mają. Nie no, szczerze mają 3, mają jakby pół na
Nie, dobra, mają AD, tank, więc nie liczę tak AD, a nie AP, teoretycznie AP. AP, zobaczymy, jak ta Katarina raczej wyglądają na rundy AP, KS to AP, Morgana AP, no nie pół na pół.
No ma pół na pół. A Momo bije trochę AD.
Chyba że Katarina, bo chyba że Kata weźmie AP, no to będzie pół na pół.
No.
Wiesz...
Tak. Bo Kata musi wziąć AP, żeby było pół na pół.
Dobra. Dobra, nie wiem, czy ja zagram.
Bo A się liczy jako tak pół.
Nie. No nie, a Momo ja nie liczę jako AP, bo on nie będzie budował się AP, tylko...
A ja liczę jako pół. Ale on bierze akurat to.
No dobra, liczę jako pół.
On bierze jako...
No to trzecia trzeba liczyć jak...
On jako trzeci item bierze to. Demonika.
Dobra.
Tak, bo to podpala i za każdą sekundę podpalenia ściąga ci jedno rezisty i jeden armor. Lisi z trzema potkami zaczyna, czyli chcesz, czy nie chcesz mieć refidującej?
No to wiesz, różnie grałem, szczerze, często, nawet bardzo często. Okej, dobra, idę ci pomóc. Gdzieś powinien sam zrobić tego grela.
Nie no, no chcę pomocy, bo drugi level mu się lepiej robi. No ponieść mu pomoc i może ci za to zgankuje.
Dobra, no już siedzę tu przy nim. A 9 AP. Co ten też odwala? To jest ward i szybki out. No
Czemu Kajsa?
jakby przerwał Ricola, oni cię widzieli. Ale przynajmniej wiemy, skąd zaczyna. Rengar też będzie prawdopodobnie pomagać temu Warwickowi.
Oni go nie widzieli, on był w krzaku. On był w krzaku.
Pojawiły się stwory.
On był w krzaku.
No, znaczy nie wiem, ale widział Kajs?
Tak, wiedziałem, że on tam jest.
No dobra, może tak.
On widział Kajsa, on był tu. On tu był.
Okej, dobra. Mój dobra, okej.
Rozumiesz? Okej.
Nie.
Ale czemu Kajsa się kolowała?
Nie wiem. Zawsze mają przewagę linii.
Gram na Katę. Kata też ma trzy poty. Patrz.
Dobra, idziemy.
Elo. Dzięki za Mana Flow Banda. <laughs> Ryze ma taki fajny Mana Flow Banda.
Dobra, siedź, tylko proszę nie nafiduj. Może chociaż jeden troszeczkę nie nafiduj.
Nie, nie! Moje E już bierze Mana Flow Banda, a E się przestrzenia. Jeszcze tak lepiej. Ty to rozumiesz? Że moja umiejętność nic nie bije, a daje mi Mana Flow Banda.
No. No to szybciej.
Dodatkowo stack na łezce.
No to kurde. Jak nie łapię na tych. Kurde, pasywka, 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 co? Kurde, pasywkę chciałem naładować, bym trochę mógł przeskoczyć. Dobra, wypilwuję.
O, szkoda, żeś nie dostała tym. Szkoda, wielka szkoda. Ładnie chyba mam creepy, nie? Popatrzcie, powiedz. Czy mam dobre creepy?
Kurde, szybciej Conquerora nabija.
To.
Nie, to
Tak, no Rengar szybciej nabija, bo jeszcze Q.
ode mnie, więc przez to ma trochę łatwiej. O, przez trójkę jeszcze włączył.
Ta Katarina jest tylko denerwująca, że ona ci po prostu Q rzuca i po prostu wskakuje na inne Q.
Outplay, typie. Debil. Wlazł pod towera i dlatego go zabiłem. Tak bym zginął 100%, gdyby to wygrałem. Ja się zaraz tepnę i będę miał...
No ja też mogę zginąć.
Dobra, nie ma szansy.
Dobrze, że mam przewagę TPK, bo Katarina jest wnerwiająca. Ja się muszę za chwilę cofać.
O, botlane już to robi. Mam wreszcie dobry botlane.
Ale jak ty mi tak ładnie dajesz te staki na Flowbandzie, to też cię lubię. Już mam 60 łezki.
Mhm.
A prawie nic nie spamuję spelami.
Ja już tepam na linię, więc nie stracę dużo.
Patrz, ładnie stoję z tą kartą na tej linii. To nie można powiedzieć, że jestem jakiś nubem też.
No masz kilka creepów straty, nie masz potek tylko, ona ma dwie.
Po prostu.
Ale ona już recallnęła.
Nie, ona jeszcze nie rekolowała. Ja po prostu zużyłem dwie, bo zepsułem trochę linię, bo po prostu dała mi combo we mnie.
Myślałem, że recallowała.
Po prostu te combo wygrę.
Kurde, to leczenie Rengara strasznie broken.
Czemu Vayne ma już First Blooda dostali chyba? Nie, też dostał First Blooda?
Nie, ja dostałem First Blooda.
No to Vayne też dostała killa. Patrz, jak ładnie.
<laughs> Co ten typ oczekuje, że on tu wygra po prostu? No nie wiem, czego ty oczekiwałeś.
Ej, ostatnio w ogóle wygrywam nawet typów z wyższym levelem. Chyba zaczynam się poprawiać skilla.
Też po prostu może masz lepszy game. Day, przepraszam, day.
Nie, ten Rengar spieprzył po prostu. Ten Rengar po prostu spieprzył. Nie, że on mnie ograł, tylko on wlazł pod towera i do tego zginął.
Aha, no to fajnie.
On po prostu był debilem. Jakby miał mózg powyżej 80, to by tam użył po prostu E i pewnie by się dopalił. A tak to...
Okej, patrz. Jeśli mi gankuje.
Tak czek. No. To nie wiem, czy potrzebne.
Musiałem fleszać. Nie mam many, nie mam many, Lee Sin.
Chociaż.
Nie mam many.
Ten Rengar się kampi. On się boi mnie.
Nie mam co, ja many nie mam.
Wygrywasz na tą kartę.
Dobra, ja się cofam. Dostałem to, dobra, ja się cofam. Ale Lee Sin, ja many nie mam. Lee Sin mi się chce wbijać, ale many nie
Chyba nic z tym nie zrobię, bo się przyciągnąłem. A to wystarczy, że się wychyli, zaklatkuje go erką.
mam. Dobra. Landria idzie robiona.
Nie wiem, czy on się cofnie.
Książka, nie, undo, undo, kryształek i bucik, wardzik.
Dobra.
Chyba se wezmę poterę, dwie poty wezmę. I tepuję.
Dobra, spinguję tak dla zasady.
Okej.
Bo pewnie prawdopodobnie po prostu się recallnął. Miał tam lowka. To muszę wyrzucić.
Okay. Tym Ryzen się mega fajnie farmić, muszę powiedzieć. Się tak fajnie, przyjemnie farmi.
No, ja mam... A widzisz, nie mam tak... Czy patrz jaki ten Rengar Respect wziął item pod ten, żebym się nie leczył tak dużo.
A Mumu? Tak?
Co za typu. No.
Aj.
Dobra, się wezmę tarczę po prostu i mam cię w dupie.
Dobrze, że Amumu jest z tej strony, gdzie ja się zwardowałem. Teraz wiem, gdzie jest. Katarina przyszła, kupiła sobie pakę. Czy miała gdzieś tyle golda co ja, bo jesteśmy na tym samym prawie poziomie farmy. Zejść na bota nie, mi tu stoi.
Okej, flash za flash. Spaliłem flash, ale też musiałem sam.
No to spoko.
Ale Rengar bez flasha jest taki a ja ten.
A po prostu, ale patrz, jak ja sobie fajnie tą Katarinę obijam, bo moje E się rozprzestrzenia, a jak trafię kogoś z Q, o, zepsułem Q.
Ja biorę po prostu...
Tak.
No idzie do mnie, ale się go boję. No ja go ogrywam po prostu teraz. No, mam dwie poty i idziemy. Jeszcze może mogłem zostać w zasadzie, pewnie bym go zrobił. No, ty trochę dostajesz po mordzie od tej katy, widzę.
Nie, nie.
Ale tą farmą.
Farmą nie.
Jak bez flasha jesteś. A ona ma flasha?
Ma.
Obecnie?
Nie, ja nie mam flesza, bo ja żem flashował, jak mi Lee Sin gankował.
No to trochę ma trochę lepszy, bo ma farmy. Ma farmy trochę więcej.
Ale widzisz, że ja nie mogę podejść do minionów, bo wiesz, co by mi zrobiła.
Ale nie, okej, luz. U mnie Rengar ma więcej farmy.
Nie wiem, ten Rengar ma lagi mózgu chyba. Chłop ma 100 HP, albo mniej nawet.
Mhm.
I chłopcy został tak o na linii i się dał przyciągnąć normalnie.
On chyba będzie musiał szybko składać to.
No dobra, ja mam 2-0, dzięki za fraga.
Patrz jak tą katę właśnie zjechałem. Widzisz?
Fajnie, wiesz, że ja nie... Pokaż. O, pokczam. No ale to jest S. Jakby ja się muszę intować, po co?
Pa, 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 pa. Tu im da pomóc.
Przeciwnik pokonany.
O, nice. O, fajnie, że jeszcze fraga dostaję, że jeszcze na tą katę ma życie. Lepsze życie.
Nie ma jej.
No ale to jest 4-0, to jest S. Czekaj, DC ma itemy, czy ja po prostu mi coś się zbagowało?
Nie ma. Może się jeszcze nie cofnął.
Jak to nie ma item?
Może się nie cofnął.
Ale on nie ma totalnie żadnego itemu.
Nie, bo poty spalił, a ten item do dżungli mu się przemienił.
A, no tak, przecież wracam, okej, no to sens.
No bo wiesz, on po prostu...
Pierwszy raz widzę coś takiego.
Bo... No patrz, no Lee Sin po prostu w dżungli siedzi.
Ale nie, ja rozumiem, tylko to śmieszne jest, że...
Wiem, ale no, ale ja ci mówię, jaka jest moc teraz Lee Sina.
Śmieszne to jest, że pierwszy
Widzisz, że on po prostu siedzi w dżungli bez recallu.
raz ktoś nie kupuje i... Nie, chodzi o to, że pierwszy raz widzę, jak ktoś nie intuje... Nie jest interem coś, że chłop nie ma itemów. <laughs> Wiesz, o co mi chodzi.
No. Łe, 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 łe.
Bo jak ktoś nie kupuje itemów, to jest
A nie, ładnie to robią. Ładnie to porobili.
Czekaj, tam...
Wezmę Wayne ostrożnie.
Ale tam komuś fraga oddali, tak?
Temu, jednemu Kajsie, ale Kajsa jest w plecy. Mocno w plecy.
No to wiesz, zawsze, ale zawsze to może wrócić do gry, pamiętaj, KS late game jest straszna.
Ta.
Znaczy ja pewnie będę już chciał do klatki brać bardziej.
Ta, ty będziesz to chciał. Pomóż Lee Sinowi z Heraldem. Napisz mu, że idziesz.
Czekaj, plate'y robię, czekaj, plate zakładam.
A, dobra. Amumu schodzi, Amumu zszedł. No, aha.
Teraz,
Co ty robisz? Aha.
okej. To już Rengar przyszedł, to i tak nie mam niczego ciekawego do zobaczenia.
Okej.
On będzie chciał przyjść? A nie, on będzie raptory robić. No ale typie, ja nie muszę tam przychodzić do ciebie.
Nie no, Lee Sin jest równo z farmą z Amumu, chociażby mu się przydało, żeby się cofnął. No nie chcę nic mówić, no przydałoby mi się, żeby się cofnął.
A kurde, Rengarzu ode mnie. Chodź tu, możemy go ograć.
A, Phase Rusha dostałem, miło. Aha, jeszcze mam Blue Buffa miałem cały czas. To ty wiedziałeś o tym? No serio, ja sobie tak chodzę i że many nie tracę.
Ojej, dzieciaczek z tego Rengara ogromny.
Patrz, patrz, patrz jak tą katę połkuję.
No ale masz fraga, więc to już ci prościej. Masz 10 farmy więcej.
Ale ja żem w bazie nie był, ale ja nie byłem w bazie jeszcze. Ja to mam z poprzedniego.
No nie masz już takiej straty na creepach, ci powiem. 10 to nie jest prawie nic.
No to lecę, lecę.
No patrz, ja kolejnego plate'a robię. Ja zaraz do was dojdę, tylko plate'a chcę zrobić.
Łe, uwaga, uwaga! Halo, halo.
To żeby tam nie Tam potrzebujecie helpa?
Mógłbyś zszedł. No, bo tu zeszli mocno. No patrz, Kajsa kończy serię. Jak tu stoi ta Kajsa? No nie mogę, no nie mogę, jest zbyt źle.
O, zostaw. O, Rengar idzie do mnie, ja się go boję.
Jest za źle. Patrz, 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 patrz. Halo, panie, ja Phase Rusha mam. <laughs> Patrz, jakie to jest easy.
Za przewaga
Ty to widzisz?
Zabij mnie, trochę spieprzyłem o tym Rengarowi, dałem fraga, ale z drugiej strony mam taką przewagę, że
Ja sobie jeszcze pół minuty posiedzę na linii, żeby móc się wrócić z TPK. A ja żem zepsuł E po prostu.
no on dostał tyle, co za dwa zabójstwa i mam cztery. Nie, okej, luzik wyszło dobrze. Co to za ten? Idź po blue, idź po blue, szybko idź. Ruszaj do niego.
No zostaw go! Jesteś dobry gościu?
Nie no, zostawi, przecież on ci napisał. On ci napisał, że chce zostawić, to weźmiesz. Ale nie, to ja go honoruję. Sorry, że nie ciebie, ale ja go honoruję.
Tak. Nie, no super!
Chłopak.
Gościu, widzisz, że ja potrzebuję na przykład many.
Ja pierwszy raz w życiu widzę, że jungler na takim low, no, elo daje blue buffa. Przecież ty masz tak łatwą teraz linię, tylko nie da się jej wbijać.
Nie, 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 no spoko, no widzisz, że się nie daje.
Czy ja dobrze widziałem, że ona użyła Erki? Dobrze widziałem, że użyła Erki, czy to było jej E, bo
Nie, nie, jej E chyba, no, że się przyciągła. Nie, ja się cofam i tepekuję.
Szczerze nie znam ani jednego skilla.
Na ja mam chyba...
Znaczy no Q to jest to rzucenie, E to przejście.
Ile mi do Landry brakuje? 3. A nie, to się... Czekaj. Szybka mat.
Ona to wygląda mi animację na R.
102, dobra. Budki i co jeszcze mogę kupić? Książkę? Tego Worda i jestem na linii.
O, plate ostatni.
No i patrz, i zaś jestem na linii. I patrz, co sobie kupiłem. Kolejny recall to jest Landria. Widzisz, jakie to jest OP? Jeszcze co sekundę mam połka. Bo E resetuje mi Q. Nie, no na serio ten.
Nie no, Flash to po fraga się opłacało.
Tak, ale ja na serio muszę Lee Sina uhonorować. I patrz, jakie se Lee Sin ity kupił.
No ale zobacz, zobacz na ilość fragów naszej drużyny, ilość Wojtka.
Patrz, jakie se Lee Sin ity kupił. Już se kupił dwa ity. Ale se dead, no niestety.
O, to dobrze, bo mam tylko taki Wayne tylko. No bo jest głupi jeszcze od kat. Ale nie, no dobra, tam było bardzo blisko, tam dosłownie kata chyba na 50 HP trwa, więc trochę pecha też miał.
No to... Nie no, Kata ma na shortufa.
No, jak on nie wydaj, no to to lepiej po prostu było mogło.
Więc szczerze, jest tyle samo co ja.
A ty masz już na item? Masz w sumie 89 farma, więc mogłeś.
Nie no, bo ja jeszcze łezkę musiałem kupić i buty mam, a Kata ma jedynie podstawowe buty.
A, okej, no to masz porównanie hajsu pewnie.
I już mam 700 w EQ.
Serio?
No to widzisz, że jestem dobry.
Ale Rengar mnie kontruje. Wiesz jak? On sobie użyje tego W, ma oczyszczenie i może wyjść z mojej erki, jak to jest oszust champion dla mnie. <laughs> Ale i tak go niszczę, lol.
GG. Ładnie, ładnie, Lee Sin, ładnie. Ja mam HP już. Elf, a ile mi do Landry brakuje? 1600. No to się tu po farmie ładnie pod turetem. Nie da się wystarczyć. A! Ona rekoluje. No to mam fejkę. O! Ta mi przyszła Morgana.
Już im przyszedł.
Ja im tu schodzę, patrz. Będzie kill. Będzie kill easy. A nie, oni się sami wezmą.
Ten Amumu nic nie robi.
Patrz i robimy se Drake'a.
Ja sobie w tym czasie wezmę Amumu farmę, bo czemu nie? Skoro i tak nie żyje. Dobra, tylko ważne, RK na Rengara jest useless, więc nie ma co jej używać.
No i patrz. Dobra, dobra, wiemy, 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 wiemy.
Jeszcze fraga
Nie, nie, no nie, a co, ostrożnie, ostrożnie, ja mam mało HP, ja mam mało HP.
No seriously, jakie te chamy są z tych
Nie ma co, Rengar zszedł, nie, nie, nie.
Sorry.
Nie mogę ci pomóc, zbyt, zbyt mocno.
Dobra, pinguję, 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 pinguję już.
Pomóż im.
Przyszedł. No. A, fajnie, że dajesz mi frag, nie daj.
Nie, nie, no to Lisi po prostu chciał Katę zabić, jak to zeszło, sorry.
No ja pingowałem, że kurwa tutaj.
Ja mu dałem ostrzeżenie, ale no chciał Katę no dać. A nie, bo to zgarnął. Rengar zgarnął.
Dobra, ja idę puszować tareta w
Muszę czekać, bo Rengar mnie będzie chciał do...
On się uwolni z linii.
Jest pewnie.
Okej, to ja.
No tak myślałem, no panie, no nie jestem 0 IQ player i wiem, że ty będziesz mnie chciał tu podjechać. To nie rób mi żartów, że ja linię, żeby się tobie wyłożyć. Patrz, ile ja biję, ja po prostu se falę na one-shotuję.
Dobra, ja dopuszowałem piątą linię i mogę kupić.
Oni se tu poradzą? Ja chyba im lecę pomóc.
Dobra, Rengar mnie ściąga, to możesz.
Patrz, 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 patrz. Aha, okej. Zerkowałem po nic.
Idę na tą Katarinę.
Bo tak jesteśmy mocni.
Chodź, Katarina, chodź. Chodź.
Ja rekoluję jak coś.
Łatwo?
Ja już mam Landry i buty. Jak coś, okej?
No ja patrz, ile mam golda.
A ja teraz Serafa składam.
Ja pier...
Seraf. No szkoda, nie mam na książkę, okej.
Ale zobacz moje staty, typie.
Okay. Czekaj. Co? Co ty masz fajty? Szkoda, że nie mógłbyś mi dać 10 na książkę.
Tak o.
<laughs> Nie.
<laughs> To poczekaj.
Nie, dopiero teraz bym miał na książkę.
Mogłeś poczekać na to. Mam... Tam jakaś ciekawa walka? A nie, Amumu wyłapujecie. Idę Heralda zrobię.
Wysolujesz, bo mamy Drake.
Sobie do... Ty, dawaj, go inhibitor zrobię. Zrobię road to inhibitor. Nie oddacie fraga Rengarowi. No dziękuję. Aha. To fajnie się wyłożył tam enemy. No to fajnie się jeszcze się wyłożyli.
No dobra. A, czyli jestem zagrożony stosunkowo.
No bardzo jesteś zagrożony, nawet bym powiedział, bo trzech typów zrobiło.
Widzę, widzę. O, nie no, to ja mam po prostu podjazd pod wieżę. Przyjdziesz? Mam to tu dość ciężko.
Nie, no spokojnie. Ja idę Heralda robić. Może też ryzyko, ale ja je odwrócę, mam Merkę z 15 sekund.
Ja sobie Drake'a zrobię.
Wezmę jakiegoś Katariny. Zrobię prawie
Ja sobie Drake'a z Blue zrobiłem, bo myślę, że ten mi pozwoli.
Dobra, niech ściągnę tego tareta nam idzie.
Nie no, ja nie mam co bronić i tam jest trzech.
Ściągnę.
O, Vayne przyszła.
O. Chodź, go push. Go push, mam Heralda.
Okej. Ale musisz pierwsze pomóc nam chociaż na przykład kogoś zabić, bo jest dość ciężko.
Morgana bez flesza.
Patrz jak ja tym spamie mam. Kata, kata! Pomóż! Kata! Kata na plecach.
Walić, ja idę.
Pomóż! Pomóż, bo trzeba Lee Sinowi, bo Lee Sin jest spoko.
No czekaj. Dobra.
Nie, nie, nie.
No ale się ją zabije, jak trafi kuku. <laughs> Ty jak się rzuciła, dobra, idę tam.
Dobra, stoi.
Poszła do was chyba gdzieś. Ty, gdzie ona jest? No jaki typ denerwujący.
Jest tu kata. Tu, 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 tu. A, dobra, nie.
To jest. Jezu, jak daleko.
Help, help, help!
Dawaj,
Flash, flash, flash! Okej. Nie no i... Ja się recalluję.
Dobrze flashnąłeś, ty.
Nie ma co. Nie mogę, mam 100 HP.
Chodź, chodź, walczymy, walczymy, walczymy.
Sorry, my bad. Mam 100 HP. Ja bym to ledwie przeżył. Jeszcze flash miałem złą stronę. Ja sobie mogę różdżkę kupić, ale się mogę tepnąć do ciebie jak coś. Tepam się. Tepam się. A, dobra, to sorry.
Dobra, za późno, za dużo obrażeń. To ma... Nie, okej. To ma...
Kto cię zabił? Kajsa ma Kraken Slayera. To bije dużo.
Kajsa.
Amumu, Amumu, Amumu.
Dużo, dużo dostała.
Control Warda tylko niszczy, on ma 0,6, on jest interem. Jezu, ile mu Rengarowi oddaliście zasobów, co wami nie tak jest? Dobra, jednego fraka ja zrobię.
No, ja mu 0 dałem.
To mamy. Ty, ale wygramy to! Ja mogę zrobić 1 vs 4 gra.
Lecę, lecę, no nie ma co. A Mumu jest bro, a Mumu jest zbyt...
Ale to Aha, jeszcze! Ej, mam TP, go! Daj mi warda, masz warda?
Tu? Masz, tepaj się. A do tego nie można chyba. Nie, nie można. Sorry.
Kurde. Dobra, no to, ale dacie radę. Nie, dobra, nie możemy raczej dać.
Ło, ale mnie chciał wysolować.
Jesteście interami, jak to wygrać.
Pomożesz? Bo chcę do ochrony lekko.
Lee Sin byłby interem.
Żebyś ty mnie bronił, bo mam pół HP, bo ręka wziął.
Jestem. Jestem już.
Ja cię mogę w razie W tepnąć oczywiście.
A, no to się cofnij po prostu.
Kata? Mam slowa.
No, mogę tak najbliżej.
Kto niszczył? Kajsa, okej. Broń, broń, broń.
Ale Kajsa na to.
Halo, co to jest? Morgana jest jakaś za mocna.
Boże.
Sorry.
Czemu wy się dajecie tak wyłapać, no typy?
Tak się to robi.
No jaka kurwa, no
Help! Goni mnie! Goni mnie!
Dobra.
Dobra, GG. Pięknie. Danke.
Dzięki.
Widzę, że jesteś... Chcesz?
Nie, a bezpieczna jest ten.
Nie chcesz. Chcesz się tepać, bo mogę cię tepnąć beze mnie.
Ja jestem bezpieczna. Co?
No do przodu.
A gdzie mam się tepnąć?
A nie, bo i tak tu jesteś.
Ja widzę.
Nie ma co. Ja bym wziął towera i bym się cofnął. Muszę się cofnąć.
No to się.
Nie no, ja się muszę cofać. Ja się cofam chyba.
Jeszcze co?
Pół HP mam.
Nie no jak. Ja mam po item się idę po item, bo już mam. Ty jaki Kajsa puser, to do typu.
4 sekundy, 3 sekundy, 2 sekundy, 1 sekunda.
Ty jak Kajsa tłucze!
Jestem, dobra. A dobra. Lecę, lecę, lecę.
Dobra, idę po Kajsy, bo ono denerwuje ludzi. Dobra, nie. Może.
A, bo ty tyle bijesz. Drake.
<laughs> Ja mam... Ale nie, no ty masz dobrą farmę. Masz dobrą farmę.
No jeszcze nic mówić, jestem warty 400, mam ledwie 3 kile, to przesadzone, byłam farmę. Mogę kraby? Nie kraby, tylko te?
No ale no wiesz, ty nie masz ani jednego.
Raptorki?
Ja sobie rada biorę, bo mi się przyda mleko.
Okej.
Nie, to moje.
No i tak boli Sigma i tak.
Ty prawie Kajsa mi skajsowała!
No właśnie nie wiem.
O, pierdolę. Aha.
Jeszcze żem zmisował kilka tych.
Dobrze.
Jeszcze Q w nią zmisował po prostu.
O, Kajsa. Robię jej plecy.
Lecę, bo sobie Serafa kupię.
Ja się cofa.
Chyba teraz raba do nas składać, nie?
Tu jest pewnie gdzieś. O, tu jest, idzie.
Ja sobie wezmę blue. Szkoda?
Jak oni wypieprzają tak ode mnie?
Aha! I tak Thresh nam nic nie pomagał, bo miał zero.
Kajsa dalej tu jest, ty. No Boże, jaka ta Kajsa jest denerwująca.
Kto dednął?
Nie jest taka useless, ale i tak po prostu jakoś wynajdzie jakiś inny, to się wkampi.
Iść ci pomóc?
I patrz, ona teraz jeszcze zwieje, bo jest po prostu tak. O, jeszcze Rengara dostanę slowa. Oni mają tu wszędzie kuźwa wizję.
Morgana, chodź tu pomóc. Nie ma co, nie ma co. Łe, łe, łe.
No.
Ty, nie ma co tu.
No, trzech typów. No oni latają po całej dżungli, mamy ile? Ja ile mam punktów? 4 punkty zrobili.
Ja mam 20.
No, to po prostu... Rengar
Szczerze, no to Thresh miał najwięcej za wizję.
Ja muszę wyłapać kogoś do...
Rengar, plecy, help me, plecy, plecy. Plecy! Dobra, dednę.
Ja jak muszę... Aha. No Boże! I have no team!
Nie no, no Vayne nie żyła. Vayne tu też była?
No nie mam teamu, no. Jak ja mam to robić, jak ja nie mam teamu, kuźwa?
Ej, no co gdybym ja spuszował bota? Nie.
No i tak przegramy ten mecz, bo jesteśmy Przegramy, mamy awka w drużynie.
A Awka odpowiada za Amumu, bo Amumu też nic.
To warto wygrać. Bate Rengar Platyna 4. Teraz sprawdzę właśnie.
Aha, czyli i tak im strollował grę.
Aż później sprawdzę, szczerze to.
No robię.
O, masz Aurorę? Nie, nie ukradnę, nie ukradnę.
Wziąłeś? Nie, to. No to lecę tu, ja tepuję. Ja robię TPK.
Ty, jaki ten?
Dobra.
Ja też tepam tam.
Aha, wy tam jesteście, sorry, że wam nie pomogłem.
Tak.
Wybaczysz? Bo i tak wam nie mogę nic zrobić, po prostu nie jestem połkiem mega.
No Boże, i co to jest za gówno champion? Nie mogę go dogonić. Aha, <laughs> dobra, fajny feed. Fajny feed. I nie mogę, nie jestem w stanie to nie podejść. Czemu Kajsa jest tak broken w tej mecie? I co? Przegramy mecz. Report trash. Przegram mecz, który wygrałem na topie tylko dlatego, bo mamy awka.
Drake, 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 Drake.
I Kajsa mnie takie normalne wrażenie, że nie jestem w stanie do niej podejść, ona już mnie zone-shotuje. No, W mam. Lecze, Conquerora. Nie wiem, to trzeba Oblivion Orba, ale ma przecież kolekcjonera, co ja zrobię? No, Drake'a zróbmy, nie? Ale ja jestem bez CP, już tam wszyscy pewnie się ustawili.
Zrobili. Oni robią, oni robią.
Nie wiem, nic nie zrobił totalnie.
Nie ma co.
Vayne też nie robi obrażeń.
Oni robią.
No przydałby się Drake, no jak Rengar się na...
Zrobili. Nie ma co, wiej lepiej.
Sojusznik pokonany.
No i co robi, co robi i zostaje zone-shotowany frajerze.
Fajnie, a nawet flashnąć nie mogłem. Fajnie, fajny Rengar. Fajny ten Rengar jest, muszę ci powiedzieć.
Nie, po prostu super postać ten Rengar. Nie no, super Rengar to jest.
No nie, nie da się na tą Kajsę.
Nie no, super Rengar to jest.
Nie da się na tą Kajsę. Dobra, report, który ja to poddaję. Ja to poddaję. Nie da się. Z tym teamem się nie da. Vayne, która jest gównem. Totalnym, nie ma żadnych teamfightach.
O, podaliśmy.
Report, to jest trash. Gdybyśmy mieli Thresha normalnie.